Porozmawiam z marszałkiem województwa mazowieckiego Adamem Struzikiem. Panie marszałku, zbliża się koniec roku, roku nietypowego, bo dużo wydarzyło się i na świecie, i w Polsce rzeczy, które wcześniej nie miały miejsca. To jest też dobry czas na podsumowanie. Z jakich działań samorządu w tym roku jest Pan najbardziej dumny?
No, powiem w ten sposób. Pewnie jestem dumny z pomocy dla naszych braci Ukraińców, bo to było <clears throat> niestandardowe działanie, niespodziewane działanie. Zostaliśmy zaskoczeni olbrzymią tragedią, która dotknęła naród ukraiński, olbrzymią falą uchodźców, które nawiedziły nasz kraj, w tym Mazowsze. Myślę, że w porywach to było nawet do pół miliona uchodźców. Udało nam się przy pomocy naszych placówek zorganizować pomoc, na przykład transport kolejowy. Przywoziliśmy tutaj całe transporty poprzez nasze koleje mazowieckie, <clears throat> ale też no, przekazaliśmy kilkanaście karetek w bardzo dobrym stanie, używanych co prawda, ale do tego, żeby wsparły tam służby ratownicze. Przekazaliśmy sprzęt ratownictwa też związany z funkcjonowaniem straży pożarnej. Pomagaliśmy też przez nasze instytucje ekonomii społecznej w kreowaniu wyżywienia. I mogę powiedzieć, że no to jest pewien powód do dumy, satysfakcji, że w takiej trudnej sytuacji i to w rok po takiej wielkiej walce z epidemią udało się wygenerować te programy wsparcia. Uruchomiliśmy też program na blisko <clears throat> 18 milionów złotych, no, który też jest w trakcie realizacji. No ale oczywiście mogę też powiedzieć o wielu innych działaniach, tak, związanych z naszym realizacją inwestycji. Jak zwykle było ich około 30%, co przy 4,5 miliarda inwestycji to prawie 1,5 miliarda przeznaczyliśmy na inwestycje w naszym województwie. Też jestem bardzo dumny z takiego bardzo szerokiego programu wsparcia dla samorządów gminnych, samorządów powiatowych, dla organizacji pozarządowych. To uosabia taką naszą zasadę, po pierwsze pomocniczości, po drugie solidarności z naszymi partnerami w samorządach innych kategorii. No po trzecie też taki równomierny rozwój województwa uzyskujemy dzięki temu. Więc mogę powiedzieć, że zrealizowaliśmy <clears throat> w ramach 14 programów wsparcia około 5 tysięcy różnych inwestycji. Niektóre z nich są małe, Polegają na grantach dla sołectw, czy grantach dla kół gospodyń wiejskich, czy dla działkowców. No, oczywiście są też większe, wsparcie na przykład dla ochotniczych straży pożarnych przekroczyło 24 miliony złotych. No ale też są inwestycje duże, czy bardzo duże, w których czy to realizowaliśmy sami. Mogę podać taki przykład budowy ośrodka radioterapii w Płocku, który jest rzeczywiście kwota blisko 80 milionów i to jest zaawansowana inwestycja. Ale też takie inwestycje kilkunastomilionowe realizowane przez naszych partnerów, bo tu się uosabia taka dobra współpraca między poszczególnymi kategoriami samorządu i to jest taki element wyrównywania rozwoju i też oczywiście rozwiązywania tych nawet najmniejszych problemów, bo są bardzo ważne duże inwestycje, ale są też ważne te małe, które poprawiają warunki życia ludzi. No, gdyby próbować zamknąć, no to kończymy też regionalny program operacyjny, kończymy rozliczanie, kontraktowanie. Więc myślę, że tu też no, mogę być z tego dumny, że właściwie 96% środków zostało zakontraktowanych. No i że będziemy w tej chwili dążyli, żeby do końca, czyli do końca roku 2023 już ten program zamknąć i go rozliczyć.
Skoro już wspomniał Pan o środkach unijnych, no to właśnie jak wygląda ta sytuacja? No bo sporo tych środków województwo zdążyło wykorzystać w tym roku na przeróżne inwestycje, też duży unijny program covidowy. Jak wygląda ta perspektywa na kolejne lata?
Tak, no jeżeli chodzi o ten program covidowy, który Pani wspomniała, to następny, myślę, powód do dumy autentycznej, bo to jest największy program w całej Unii Europejskiej, który zrealizowaliśmy. On dzisiaj to jest około pół miliarda złotych, ale w dalszym ciągu go realizujemy. Myślę, że tam będzie pewnie być może do około 600 milionów dobijamy. Ciągle uzupełniamy tą aparaturę ratującą życie, czy aparaturę diagnostyczną, czy kupujemy nowe ambulanse. A dodatkowo uważam, że wielkim sukcesem jest objęcie też przez program operacyjny Polska Wschodnia tej części pozametropolitarnej naszego województwa, bo oprócz tych 2 miliardów 89 milionów euro, no, dla 6 regionów, czyli 5 województw i tej części mazowieckiej poza metropolią, jest 2,5 miliarda euro, czyli przeciętnie około 420 milionów euro jeszcze tych dodatkowych pieniędzy, po które będzie można sięgnąć. Także paradoksalnie, chociaż jesteśmy lepiej rozwinięci i mamy no, Bardzo poważny udział w produkcie krajowym brutto Polski, bo 20, prawie 4%, to paradoksalnie będziemy mieli do dyspozycji prawie 2,5 miliarda euro, czyli znacznie więcej niż w latach 2014-2020.
A co było dla samorządu największym wyzwaniem w tym roku?
No wie pani, w dalszym ciągu COVID, tak? I oczywiście problemy z funkcjonowaniem służby zdrowia, ale nie spowodowane COVID-em paradoksalnie, tylko spowodowane permanentnym niedofinansowaniem, czy niedocenieniem, czy zaniżoną wyceną świadczeń zdrowotnych w szpitalach. To jest od lat ten sam problem, który nie może znaleźć rozwiązania i o ile w tych segmentach w ochronie zdrowia, takich jak podstawowa opieka zdrowotna, czy specjalistyka, czy leczenie sanatoryjne, stomatologia, nie wiem, zaopatrzenie w leki, w miarę ta sytuacja jest opanowana i te segmenty funkcjonują, to szpitalnictwo w Polsce jest ciągle w głębokim deficycie i zadłużenie szpitali dzisiaj to przeszło 22 miliardy złotych. No i to było zawsze, to jest zawsze dla nas największe wyzwanie, tak, bo niestety <clears throat> musimy pokrywać, musimy, teraz już nie musimy, ale możemy, ale trudno sobie wyobrazić, żeby tego nie robić. Pokrywamy ujemny wynik finansowy samodzielnych publicznych zakładów opieki zdrowotnej. No też w jakiś sposób pomagamy spółkom, bo mamy część szpitali przekształconych w spółki, albo podnosząc kapitał, albo udzielając pożyczek na wieczne nieoddanie. Znaczy generalnie to jest w ogóle bieżące, bo o ile z inwestycjami w szpitalach sobie radzimy, w zakupie sprzętu, w modernizacjach, rozbudowach, no to jest wyłącznie w naszym garnuszku, to no mamy problemy, szpitale mają problemy z bieżącym funkcjonowaniem i tutaj no, też kierujemy olbrzymie kwoty co roku i to jak zwykle był problem i w roku 2022.
Faktycznie też widać po inwestycjach, że 1/3 funduszy, które zostały przekazane na inwestycje, to faktycznie inwestycje w zdrowie. Chciałam też poruszyć temat, ponieważ według raportu portalu Business Insider w Polsce produkuje się tak dużo przepisów, że prawnicy nie nadążają z ich zapoznawaniem się. Obowiązki oczywiście przerzucane są na samorządy, ale nie idzie za tym finansowanie. Przykładem są choćby WORD-y czy węgiel. Czy jest to zgodne z prawem i jak samorząd Mazowsza sobie z tym radzi, bo jest to duże wyzwanie.
No, to jest rzeczywiście taka cecha charakterystyczna ostatnich czasów, tworzenie prawa na kolanie w bardzo przyspieszonym tempie. Często w ciągu jednej nocy Sejm potrafi przyjąć rozwiązania ustawowe. Ja też czytałem ten komunikat o tych bodajże ponad 30 tysiącach aktów różnych prawnych, tak, które nawet nie są w stanie najbardziej rozbudowane kancelarie prawnicze wszystkich ich poznać i no, żeby przeczytać, tak?
Tak podobno 4 godzin dziennie potrzebują, żeby się z tym zapoznawać.
No więc to jest w ogóle jakiś absurd.
Już nie mówiąc o jakości stanowionego prawa. No, powstają ustawy, które są wewnętrznie sprzeczne ze sobą i w ogóle rozwiązania są nietrwałe, tak, bo się okazuje po kilku tygodniach, że to, co przyjęto, już jest nieaktualne. To jest niestety w ogóle tendencja do takiej polityki o charakterze centralistycznym w naszym kraju. Obecna władza w Polsce tym się charakteryzuje, że chciałaby wszystkim rządzić i przy pomocy takiego na gwałt czy na kolanie stanowionego prawa, tak się po prostu nie da. Życie i historia pokazują, że tylko państwa zdecentralizowane mogą być rozsądniej i efektywnie zarządzane. Natomiast my mamy odejście od tego. Jak sobie radzimy? No, myśmy z tym walczyli zawsze, też poprzez nawet i odwołanie się do Trybunału Konstytucyjnego.
Z Janosikowym się udało.
No, z Janosikowym, ale też był wyrok dotyczący właśnie obowiązkowego dofinansowania czy pokrycia ujemnego wyniku finansowego w naszych szpitalach. Tu bardzo sobie zgrabnie poradzili rządzący z tym, bo zamiast obligatoryjnego obowiązku pokrycia ujemnego wyniku finansowego po prostu napisali słowo może. No i teraz konia z rzędem temu, co powie, że nie dofinansuje szpitala, należałoby go wtedy zamknąć, tak? Więc niby nie musimy, ale tak naprawdę musimy, tak? Choć słowo jest może. Więc jak sobie radzimy? No staramy się oczywiście protestować, wpływać, wysyłać nasze opinie, tylko że to no, niezbyt jest efektywne. Jeśli chodzi o WORD-y, no to jest następne, powiedziałbym, kukułcze jajo, które nam się próbuje podrzucić. Ja nawet nie wiem, na jakim etapie ustawodawczym to jest. No ale to jest taki zabieg polegający na, ponieważ WORD-y się przestały samofinansować, dochody z egzaminów i z innych tam <clears throat> usług nie wystarczają na bieżące funkcjonowanie tych instytucji, to jest zadanie państwowe. No to próbowano to przerzucić i próbuje się to przerzucić na samorządy, czyli jak coś jest deficytowe, no to samorządzie zajmij się tym i dopłać, tak? Po pierwsze jest to niezgodne z konstytucją, bo pani pyta, czy to jest zgodne z prawem. No nie jest zgodne z prawem, bo artykuł 167 Konstytucji mówi wprost, że jeżeli się powierza jakieś zadania publiczne, to trzeba też wskazać źródło finansowania tych zadań. No bo na tej zasadzie to można powiedzieć, no macie robić wszystko, tak? Tylko skąd wziąć na to pieniądze. Po drugie, no egzamin na prawo jazdy jest egzaminem państwowym.
I <clears throat> trudno sobie wyobrazić teraz różne standardy w różnych województwach. No i nam zaproponowano, żebyśmy to my ustalali wysokość opłaty, a problem jest prozaiczny, tak? Rządzący nie chcą wziąć na siebie obowiązku ustalenia wysokości tej opłaty, bo to jest niepolityczne. No to po co się ma pan minister narażać <clears throat> tym wszystkim zdającym egzaminy? To niech się naraża marszałek, niech on ustali te stawki. I takich eksperymentów w cudzysłowie jest dużo więcej. No niestety to jest ta doktryna, która nam towarzyszy, że po pierwsze ta władza jest niechętna samorządowi, opowiada się za centralistycznym takim zarządzaniem państwem. Powiedziałbym nawet, że to nawet nie jest centralizm demokratyczny, kiedyś to się nazywało centralizm demokratyczny, teraz to jest po prostu centralizm nowogrodzki, czyli jedna partia rządzi. No i jak funkcjonariusze tej partii wymyślą coś rano, no to już następnego dnia rano jest to już obowiązujące prawo. No, na dłuższą perspektywę to doprowadza do destrukcji państwa i do fatalnych konsekwencji.
Jakie czynniki zewnętrzne miały wpływ na działania samorządu w tym roku? Wspomniał Pan o wojnie na Ukrainie, o pandemii. Czy coś jeszcze mocno przyczyniło się?
No, to na pewno konsekwencje tych wszystkich zdarzeń, czyli olbrzymie zaburzenia związane z inflacją, związane z niestabilnym rynkiem i cenami towarów i usług. Na przykład rynek budowlany zupełnie się rozkojarzył, tak? I mamy też olbrzymie problemy, bo albo się wykonawcy nie zgłaszają, albo nawet jeżeli wygrali przetarg, po jeszcze raz ponownym przeliczeniu, <clears throat> po upływie kilku miesięcy, kiedy procedury trwają, no to wycofują się i nie chcą podpisać umów. No jeszcze inni, którzy są w trakcie budowy, no żądają aktualizacji, waloryzacji tych swoich umów. Także to jest w tej chwili największy problem wszystkich samorządów, nie tylko samorządu województwa. Na pewno też problemy z energią. Na dzisiaj to mamy sytuację, w którą właśnie poprzez niestabilne prawo, poprzez niestabilne ceny również, tak naprawdę nie możemy określić cen, które będą obowiązywały w przyszłym roku w związku z tymi kosztów, które będą obowiązywały. No, inflacja powoduje oczywiście, że ludzie zatrudnieni w naszych instytucjach, a przecież jest ich ponad 160 instytucji, dla których organem prowadzącym jest samorząd województwa, no oczekują urealnienia ich dochodów, tak? Więc jest oczekiwanie na podwyżki, na jakieś korekty płac. Więc to jest troszkę takie Szamotanie się w rzeczywistości, która nie do końca jest zdiagnozowana i nie wiemy, jaka będzie przyszłość. Nie wiemy, jakie będą stopy procentowe, tak? Nie wiemy, bo przecież każdy samorząd też posiłkuje się kredytami po to, żeby kreować rozwój, więc jakimś tam elementem tego rozwoju są inwestycje i potrzebne są na to kredyty. Też nie wiemy, jak dookreślać koszty tych kredytów. Także tutaj jest taki trudny czas związany też z kryzysem energetycznym i w związku z tym z kosztami funkcjonowania wszystkich naszych praktycznie placówek. No proszę sobie wyobrazić nasze spółki kolejowe, które jednym z głównych kosztów jest energia elektryczna. No i teraz, jeżeli mówimy o trzykrotnym wzroście cen, to nasza dotacja, bo wszystkie spółki kolejowe są na deficycie. To nie jest tak, że to jest przedsięwzięcie rentowne. Transport publiczny w ogóle wymaga dotowania, bo gdyby nie to, to przecież bilety by miały kosmiczną wartość i nikt by do tego pociągu nie wsiadł. No, w związku z tym nasze dofinansowanie czy do kolei mazowieckich, czy do warszawskiej kolei dojazdowej to stale rośnie i ono się już zbliża do jakichś niebotycznych kwot. Mieliśmy 300 milionów, potem 400 milionów, a teraz na przyszły rok to pewno będzie ponad 700 milionów. Więc to są tego typu wyzwania i problemy. Także ten bardzo niestabilny i rynek finansów publicznych, i przewidywane dochody, i koszty funkcjonowania, no tutaj wymagają dużej takiej elastyczności i przytomności umysłu, żeby nie popaść w kłopoty.
To teraz powinno zabrzmieć normalnie to pytanie, ale biorąc pod uwagę obecną sytuację, pewnie też zabrzmi ekstremalnie, czyli jakie plany ma samorząd na kolejny rok?
No, gdybym powiedział, że przetrwać, to bym skłamał. Oczywiście, że skończyliśmy właśnie pracę nad budżetem na przyszły rok. No, on jest rekordowy. Ja jestem radnym od 1998 roku nieprzerwanie. Czyli jak łatwo policzyć, to będzie 25 rok mojego bycia radnym, członkiem sejmiku. No, jestem już za parę dni będzie 21 lat, jak jestem marszałkiem tego województwa, więc to jest naprawdę budżet ekstremalnie duży, 6,5 miliarda złotych. Właśnie go zarząd uchwalił i przesłaliśmy go do sejmiku. Więc on jest w dużym oczywiście stopniu oparty na dane, które nam przysłał minister finansów, bo obecna sytuacja jest taka, że my nawet nie bardzo wiemy, jakie są rzeczywiste dochody. Samorząd województwa głównie funkcjonuje na bazie podatku dochodowego od osób prawnych, czyli od firm.
Udział w podatku dochodowym od osób fizycznych, czyli PIT, nie jest taki duży i on jest mniejszy, zaplanowany na przyszły rok. Natomiast no, CIT wzrasta o 1,5 miliarda. Takie dane nam przysłał minister finansów wraz z gwarancją, że 1/12 tych naliczonych dochodów będą nam przekazywane co miesiąc. Więc ten rok, powiedziałbym, w sensie takim inwestycyjnym, no też się zapowiada dobrze, bo 30% przeznaczymy na inwestycje. Chcemy utrzymać wszystkie, a było ich 14, chcemy utrzymać wszystkie 14, a nawet chcemy uruchomić 15 program wsparcia właśnie dla naszych partnerów gminnych, powiatowych, dla też organizacji pozarządowych, więc w takiej warstwie planistycznej, no jeżeli się weźmie pod uwagę to, że mam nadzieję, że jednak zostaną uruchomione pierwsze nabory i zaczniemy wykorzystywać pieniądze z nowego budżetu Unii Europejskiej, który się zaczął notabene w 2021 roku. Już 2 lata minęły. No jeżeli do tego dołożymy, ja ciągle nie tracę nadziei, że jednak polski rząd pójdzie po rozum do głowy i się porozumie z Komisją Europejską i też trafią do nas pieniądze z Krajowego Programu Rozbudowy, na przykład na gospodarkę wodno-kanalizacyjną w przestrzeni wiejskiej, no to liczę, że to będzie rok w sensie inwestycyjnym optymistyczny i owocny. Natomiast jeżeli z drugiej strony się weźmie pod uwagę te wszystkie zjawiska inflacyjne, te niestabilne ceny, ten problem z kosztami energii, no to trudno mi, tak powiem, nie zachowywać daleko idącej ostrożności. Bo może być taka sytuacja, że możemy mieć pieniądze, natomiast możemy nie zrealizować tych inwestycji, które planujemy z powodu wzrostu cen, no i z powodu problemów z firmami wykonawczymi, bo one też znajdują się w niezwykle trudnej sytuacji. Też bardzo się obawiam prognoz dotyczących wzrostu gospodarczego, bo jeżeli zacznie się recesja, to te hipotetyczne podatki zaplanowane na przyszły rok wcale nie muszą być tak duże, zwłaszcza jeżeli chodzi o podatek dochodowy od osób prawnych. Więc powiedziałem tak, jestem ostrożnym optymistą, ale ponieważ z natury jestem optymistą i altruistą, no to <clears throat> zrobimy wszystko, żeby, tak powiem, nasza mazowiecka wspólnota, a jest nas 5 milionów już 514 tysięcy obywateli, żeby nasza mazowiecka wspólnota no, rozwijała się i wszystkie nasze instytucje też no, zabezpieczyły swoje bieżące funkcjonowanie, ale też zabezpieczyły rozwój.